Instytut Nauk Leśnych Politechniki Białostockiej realizuje projekt e-Puszcza, Podlaskie Repozytorium Danych Naukowych. Jest to projekt w partnerstwie z Instytutem Biologii Ssaków Polskiej Akademii Nauk z Białowieży. Naszą wspólną ideą, która przyświecała w ogóle całym założeniom projektu, było to, aby to, co obecnie jest w naszych laboratoriach, w archiwach, przenieść do internetu, czyli żeby naszą naukę pokazać całemu światu. Podstawą tego procesu jest proces digitalizacji zasobów zarówno Instytutu Nauk Leśnych, jak i również Instytutu Biologii Ssaków. W tym projekcie dokonujemy skanowania zarówno kart zielnikowych, jak też i grzybów mikroskopowych, makroskopowych. Digitalizujemy również owady. Te wszystkie rośliny, grzyby, jak i owady są to głównie organizmy z terenu Puszczy Białowieskiej. Instytut Biologii Ssaków z kolei digitalizuje swoje ponad 70-letnie zasoby, w tym m.in. czaszki żubrów. Bardzo ważne jest, aby podkreślić, iż do tego procesu digitalizacyjnego wykorzystujemy bardzo nowoczesne urządzenia, zarówno mikrotomografy, które zakupiliśmy do projektu, jak i także skanery, zarówno skaner A2, taki do kart zielnikowych, jak i skaner trójwymiarowy 3D do małych obiektów. Wszystkie te zasoby zdigitalizowane są następnie przenoszone do sieci, do repozytorium danych naukowych, które już istnieje i jest zbudowane, znajduje się w sieci. Jest to openforestdata.pl. To jest nasza główna baza w internecie. Celem nadrzędnym projektu było stworzenie miejsca dostępnego wszystkim zainteresowanym, a więc większość obiektów będzie w otwartym, bezpłatnym dostępie. Niektóre wybrane elementy, na przykład rośliny zagrożone wyginięciem, ich lokalizacje, no to są takie wrażliwe dane, do których dostęp będą mieli jedynie naukowcy. Taki młody człowiek zainteresowany biologią, przyrodą nie tylko będzie mógł sobie zobaczyć, co jest w repozytorium w internecie, a więc obejrzeć te dane zdigitalizowane, ale również będzie mógł tego dotknąć, dlatego że takim edukacyjnym celem projektu Dzięki któremu my kupiliśmy także drukarkę trójwymiarową, jest to, że zdigitalizowane obiekty my możemy drukować i te wydrukowane materiały miały stanowić i mają stanowić zaplecze dydaktyczne dla uczniów szkół podstawowych, średnich czy przedszkoli. Projekt ePuszcza jest projektem dla obywateli. To jest projekt dla wszystkich zainteresowanych, którzy chcą wspomagać i chcą tworzyć naukę. Jednym z efektów realizacji tego projektu jest stworzenie aplikacji BioLoc. Aplikacja BioLoc ma różne funkcjonalności. Jedna z nich polega na gromadzeniu danych naukowych. Co to znaczy dla zwykłego człowieka? Włączamy aplikację, idziemy na spacer do lasu, do parku, jedziemy nad jezioro. Widzimy zwierzęta, możemy zgłosić obecność tych zwierząt w danym miejscu. Jeżeli mamy wątpliwość, czy zwierzę, które widzimy, to jest dany gatunek, mamy możliwość sprawdzenia, podpowiedzi i wówczas po potwierdzeniu tego, że to jest dane zwierzę, możemy zgłosić jego obecność. Proszę mi wierzyć, to, że my klikniemy będąc gdzieś w lesie, dla nas jest to niewielki wysiłek, natomiast to jest podstawa nauki obywatelskiej. Nie ma takich projektów, które by pokazywały badania w przekroju europejskim. A właśnie takie dane, które są dostarczane przez zwykłych ludzi, stanowią dla naukowców bazę do sprawdzania trendów, na przykład wędrówek ptaków, wędrówek zwierząt, czy też roślin inwazyjnych. Drugą funkcjonalnością aplikacji BioLoc jest funkcjonalność związana z gatunkami inwazyjnymi, ponieważ na świecie takie są tendencje, że wchodzą do Polski, do Europy rośliny, których wcześniej nigdy tutaj nie było. Jeżeli mamy wątpliwość, czy ta roślina jest rodzima, czy może inwazyjna, możemy to sprawdzić i stwierdzić za pomocą aplikacji. Również możemy zgłosić, że w tym miejscu znaleźliśmy taką roślinę. Trzecią funkcjonalnością, myślę, że zupełnie unikalną, jest możliwość zgłoszenia martwego zwierzęcia. Myślę, że każdy z nas podczas wędrówek w lesie niestety spotkał martwe zwierzę, bądź też na ulicy albo w wyniku jakiejś kolizji samochodowej i tak naprawdę nie wiemy, co robić. Aplikacja będzie mogła nam w tym pomóc. Z tej funkcjonalności na pewno duże korzyści będą miały służby, ale również dla całego otoczenia, które powinno się tym zająć, zarówno naukowców, którym potrzebna jest być może ta informacja, jak również i władzom na przykład samorządowym.